Policyjne działania na S siedem z udziałem śmigłowca. Na trasie S siedem codziennie pojawiają się tysiące pojazdów, a w nich wiele rodzin podróżujących na wakacyjny wypoczynek. Mając na uwadze bezpośrednio podróżnych, policjanci z Warmii i Mazur objęli szczególnym nadzorem drogę ekspresową przebiegającą przez województwo warmińsko-mazurskie. Po raz pierwszy w akcji uczestniczył policyjny śmigłowiec Bell. Funkcjonariusze z powietrza i ziemi czuwali nad bezpieczeństwem, skupiając się przede wszystkim na ujawnieniu niebezpiecznych i zabronionych manewrów przez kierujących na drodze. Trasa S siedem, która przebiega przez województwo warmińsko-mazurskie, stanowi rejon odpowiedzialności policjantów z Elbląga, Olsztyna, Ostródy i Nidzicy. Szczególnie teraz, gdy w okresie wakacyjnym natężenie ruchu na trasie S siedem jest znacznie większe z powodu wyjazdów wypoczynkowych do nadmorskich kurortów czy na Warmię i Mazury. W tym roku do najtragiczniejszego wypadku na S siedem doszło pod koniec lipca w pobliżu węzła Nidzice Południe, gdzie zginęły trzy osoby. Od stycznia do sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na trasie S siedem przechodzącej przez województwo warmińsko-mazurskie doszło do dziewięciu wypadków, w których zginęły trzy osoby i jedenaście zostało rannych. Policjanci byli wzywani do dwustu szesnastu kolizji drogowych. Z kolei w analogicznym okresie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na tej trasie doszło do jedenastu wypadków, w których zginęło sześć osób, a trzynaście zostało rannych. Doszło też do trzystu osiemdziesięciu dwóch kolizji drogowych.